W zajęciach sportowo-rekreacyjnych pod hasłem Aktywny Senior udział wzięli seniorzy z klubów Osiedla Armii Krajowej i Klubu Osiedla Wyszyńskiego oraz pozostali chętni. Wydarzenie zostało zorganizowane przez Stowarzyszenie Skrzydła Młodości w malowniczej scenerii Lasku Miejskiego. Głównym punktem programu były warsztaty Nordic Walking poprowadzone przez profesjonalnego instruktora.
Od jesieni tamtego roku mocno zaczęliśmy propagować, tak, aktywność wśród seniorów. Myślę, że to jest dobrze przyjęte przez społeczeństwo wieluńskie. Takie też były oczekiwania, bo robimy takie sondaże, żeby to wszystko wypośrodkować. Co jest potrzebne tak naprawdę dzisiaj seniorowi? Aktywizacja przede wszystkim, bo to jest ich zdrowie. Ja też mam mamusię starszą, wiem, jak to wszystko wygląda. Dzisiaj starsza osoba no, jest w domu, ona, ona wszystko zrobi dla swojej rodziny, a o sobie zapomina. I tutaj jest jakby główny cel, żeby, żeby ich aktywizować, żeby wychodzili z tej swojej strefy komfortu, ja to mówię, i po prostu robili coś dla siebie. Coraz więcej tych działań i tego typu działanie jak dzisiaj Nordic Walking to nie jest już pierwsze w Wieluniu. Myślę, że nie ostatnie. Dużo planujemy. W przyszłym tygodniu już mamy następne działanie związane z aktywnością seniorów. Wyjeżdżamy też tutaj z, powiedzmy z błogosławieństwem pana burmistrza, pana starosty, wyjeżdżamy do Uniejowa. W Uniejowie będziemy też grać w szachy, będziemy uprawiać Nordic Walking, ale pójdziemy też na termy i będziemy się dobrze bawić.
Jak się okazało, uczestnicy dobrze sobie radzą z aktywnością. Najważniejsze, by mogli ćwiczyć razem i mobilizować się wzajemnie.
Jak to się nazywa? Północne chodzenie po polsku. Bo tak to nie wiem, o co chodzi. Nordic Walking, co to jest? A to przetłumaczyłem sobie w internecie, że to jest chodzenie północne. No i jednocześnie spotkanie tutaj w większym gronie znajomych z trzeciego, no z tego, e, jak to się nazywa, naszego klubu seniora z Armii Krajowej.
Przede wszystkim, żeby pospacerować, żeby się troszkę poruszać, złapać świeże powietrze, spotykać się z przyjaciółmi ze spotkania i porozmawiać. I fajne tereny, nigdy na nich jeszcze nie byłam, a, a mimo że mieszkam, to pierwszy raz zwiedziłam i bardzo fajnie.
Trzeba aktywizować, bo ludzie no, mało się spotykają w zasadzie. Tylko na ten, ta, ten klub seniora nam został, ewentualnie no, w jakichś sklepach, w aptekach, w różnych przechodniach. No to jest, no i wtedy tylko krótkie. No a tak to jest jeszcze można właśnie no, w tych klubie seniora no, są na przykład różne jakieś tam zabawy się robi, organizuje, na przykład taneczne i między innymi.
Taniec to też ruch, prawda?
Tak, tak. No nie, nie wszyscy chcą tańczyć, ale, ale zachęcamy jak najwięcej osób i, i przychodzą tam, tańczymy wspólnie. No. Chcemy jeszcze zrobić taką gimnastykę wspólną W klubie seniora, przy, na siedząco lub stojąco przy stołach.
Ja bardzo lubię się ruszać, to jest ważne. Pracując z dziećmi, to musiałam mieć dużo ruchu zawsze, przede wszystkim. Ale najważniejsze jest to, że się spotykamy, mile porozmawiamy, porozmawiamy o swoich kłopotach, o swoich radościach, o wszystkim. To jest najważniejsze, bo samotność jest okropna.
Wspólna aktywność to przede wszystkim promocja zdrowia i możliwość wyjścia z domu i spotkania z innymi.
Po prostu jak się dowiadujemy, że, że coś się gdzieś dzieje i, i, i schodzą się osoby w naszym może wieku, no to fajnie jest, bo, bo nie tylko może aktywność, ale i spotkanie, i rozmowy, i, i przyjaźnie, i potem jakieś wyjścia jeszcze gdzieś, bo zawsze tam gdzieś się umawiamy, czy, czyli, czyli włączamy się we wszystko, gdzie, gdzie jest coś możliwe.
Żeby tylko nie siedzieć w domu przed telewizorem, bo jednak w tym wieku to ludzie tacy, tak lubią bardziej właśnie w domu. Rutyna wchodzi już tak na co dzień, zakupy, telewizor i tylko dom, dom. A tutaj jest okazja właśnie wyjść na świeże powietrze. Jest przepiękna jesień, są piękne liście. Można, można się porozglądać po tej pięknej przyrodzie, pooddychać świeżym powietrzem, spotkać się z przyjaciółmi. No i poumawiać się właśnie, czy na kijki, czy na kawę, czy, czy właśnie na kolejne spotkanie gdzieś tam. Mamy takiego wspaniałego przywódcę w tej chwili, pana Mariusza, który nas tutaj aktywizuje bardzo starannie, tutaj wszystko organizuje naprawdę na medal.
Tak.
I, no i włączamy się w to wszystko z, z wielką ochotą.
Pierwszy raz spotkałyśmy takiego człowieka, który tyle robi dla seniorów i, i dla dzieci, że no nie spotkałam jeszcze po drodze. A już w wielu tych organizacjach człowiek tam przebywał, ale tutaj to, to naprawdę to jest człowiek, który nie wiem, nie wiem kiedy on śpi, kiedy on cokolwiek robi, bo on cały czas jest w ruchu, w biegu i w załatwianiu.
Tak, wyjeżdżamy, wyjeżdżamy nad morze. Nad tym morzem on nam gra jako D J, śpiewa, zawozi nas na wycieczki, yy, funduje nam lody, yy, po prostu yy, czy jakieś yy, takie spotkania towarzyskie. No jest człowiek wspaniały, także
Wszyscy tak zaopiekowani, że, że po prostu tak, tak, bardzo, bardzo.
bardzo, czujemy się zaopiekowani właśnie, bardzo.
Powiedzmy sobie szczerze, że ci, ci starsi, starsze osoby, one siedzą w domu czasami. Ciężko jest namówić na cokolwiek, na jakąkolwiek aktywność, bo jest tych, tych pomysłów w głowie ciągle przeciwstawnych bardzo dużo. W momencie, kiedy one wyjdą, te osoby na zewnątrz, to zaczyna się prawdziwa relacja, pra-, prawdziwe żywe, życie. Dla nich, dla nich to jest naprawdę coś wspaniałego. Ja wiem, że to będzie, cel będzie osiągnięty, tak bym powiedział. Bardzo mnie to cieszy właśnie i, i pani prezes klubu seniora właśnie też tutaj w naszą stronę i kierownik, także no, ktokolwiek do nas przybywa, to my jesteśmy no, przeogromnie przeszczęśliwi i tak już powiem tutaj społeczeństwu wieluńskiemu, że bardzo was za to szanuję, że, że zauważa, zauważacie nasze działania, że, że, że chcecie cokolwiek zrobić, że jest to zaufanie. To jest bardzo, bardzo dobre. Bardzo za to dziękuję.
Po zakończeniu marszu z kijkami uczestnicy zostali nagrodzeni medalami i zasiedli przy wspólnym obiedzie. Nie zabrakło też kawy i słodkości.